Witam Was w kolejnym i mam nadzieję, że nie ostatnim odcinku z
これは。
地下にある空間の崩落による陥没。
gry Nier Automata. Chciałem powiedzieć Puzzle Quest.
こんな巨大な空洞がどうして。なんだあの 変な敵は。
Tym razem 3? Czemu? Ostatnio było tylko 2. Why did you do this to me? Gra. Proszę tylko mi się gro nie psuj. Padzie. Tym razem się nie rozładuj. W tym momencie chociaż. Weź, daj się ubić. Dobra, jedno padło. Dobra, drugie też padło. Ach. Pozbieram, co tu jest. Idziemy w dół. Ciekawe, ile mnie uleczy. Mam nadzieję, że do pełna. Co tam za gówno lata? No bo stoi, nie wiem. Mniejsza z tym. Tam jeszcze coś mamy do zgarnięcia. To idziemy po to. <clears throat> Hopsa. Urda mieć.
地形が陥没してる。もともと地下に空洞があったみたいですね。
Tutaj nic nie ma. Myślałem, że coś będzie. I plum. Nie utopię się? O, nie utopię się. Ale skoro jesteśmy w nowej wodzie, to wędkujemy.
釣りを開始。
Wróć. No łyknij go. Dlatego nie lubię wędkować.
反応なし。
Tam rzucę. <clears throat> Nie wiem w ogóle, czy tam woda jest.
報告。成功。
Karp. Ciekawe, czy coś innego złapię niż karpia.
報告。成功。
Nie, tam nic nie widzę.
終了。
Dobra, koniec z łowieniem. Nie wiem, gdzie mam iść, pójdę tu. No. Teraz się nic nie zrobię, to idziemy w drugą stronę.
ここの通路は昔からあるみたいですけど。
Teraz dopiero nas uczą. Nie możemy włączać światła. Fajnie. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Zwłaszcza za Fausta. Wasze szczątki będą mi przydatne. Chyba się zbliżamy do jakiegoś kultu. A to co za dziwaczne wiertło? Atak, atak. I to się rozdwaja. Pójdę tu. Ciemność, widzę ciemność. Coś tu widzę. Obrona dystansowa plus.
報告。強固なプロテクト。アクセス不可能。
Czyli aktualnie nic tu nie zrobię. Dobrze wiedzieć. Żywica. <clears throat> Dobrze, że nie żywica złotej sosny. Te, wiertło. Kto ci pozwoli się wwiercać we mnie? Jakkolwiek to brzmi. No, to są? Coś tu mam. Stop tytanu. Czyli będzie można sobie ulepszyć broń.
釣りを開始。
Wezmę coś, spróbuję złowić. Nie w beton, znaczy w kamień, tylko tu. <clears throat> Cały czas po prostu ten cholerny pad gubi sygnał. Znowu jakaś mała pluskwa. O. Poszedł mi z tą pluskwą. No. Ciekawe.
機械生命体たちの残骸が。でもこれ、ずいぶん昔からここにあるような感じですね。
Co ty nie powiesz? Szczerze, naprawdę. Ja dalej niż... Ja nawet nie widziałem tego ataku na ten. Na bazę ruchu oporu. Do tamtąd nawet nie dotarłem. Więc teraz jestem tutaj pierwszy. Od tamtego momentu jestem...
この場所は
Przechodzą wszystko
データベースに該当する情報はありませんね。
Fajnie to wygląda. Jak pierdolne. Nic nie da, szkoda. Coś się szykuje. O, ta scenka. Co to za
死体。
2B、あれ。
破壊されたエイリアンの母船が。
ようこそ我が創造主の墓場へ。
O, bliźniaki. <clears throat> Na którego my zabiliśmy? Tego z pazurkiem czy tego z tatuażem? Sam nie wiem.
お前たちは。
2B、気をつけてください。
私の名前はアダム。君たちアンドロイドが探しているエイリアンはもういない。何百年も前にこいつらは私たち機械生命体が絶滅させた。
絶滅させた。
今度絶滅するのは君たちアンドロイドかな。機械生命体は自己進化を繰り返して強化されていく兵器。ネットワークの上に芽生えた知性が創造主のそれを凌駕するに大して時間は必要としなかった。
自分たちの創造主を倒すなんて。
いいんだよ、こんな奴ら。植物のように単純でくだらない構造の生き物だ。価値なんかない。私たちが興味あるのは月にいる
Ja się Zniszczę mu chłopaka.
そうだ。
<laughs>
人間は魅力的だ。理解不能だよ。記録によると、同じ種族で大量に殺し合ったり、愛し合ったり。その 行動原理は目 を見張る不可解さだ。
Fajnie, taki zwykła ta walka. Czy zwykła jak zwykła.
私たちはその神秘に 迫りたいんだ。
Wygląda jak standardowo walki w tym.
だか らその模倣作 品であるアンドロイドの諸君には調査を手伝ってもらいたいと思っている。
Tekken i tak dalej. To 2D. Właśnie mi się podobają takie przejściówki.
手 伝う。
そうだ。月にいる人類 を 引 きず り下ろして、生きたまま分解して分 析して、その秘密の全てを暴くんだよ。
Szczerze nie wiem, co oni mówią. Nie przyglądam się.
こ んな素敵なこと他にはないよね。
Proszę mnie nie odrzucać. Bo się pogniewam.
そんなことやらせるわけないだろ、2B。こんな奴らに惑わされちゃダメだ。
ああ、じゃあ交渉は決裂というわけだ。
Mogę się umówić w końcu.
滅ぼすしかない。
A.
君たち、ここにいる退屈な宇宙人同様。
Ty nie regeneruj się. Zabity? O. Mogę tylko jednego.
そ ろそろ時間だ。
Dobrze wiedzieć.
これが私たちの創造主の末路。
お前たちが信じる人間はどうかな。
逃げられた。
No co ty nie powiesz?
エイリアンたちがすでに滅んでいた。
2B、とりあえずバンカーに戻って報告しよう。
Ty, nie wiedziałem, że ta książka się porusza. Ale to dziwadła były. <clears throat> Nią. Dobra, wracamy. Skoro nic nie możemy zrobić, to wracamy.
またこの道を戻るんですか。めんどくさいですね。
文句言わない、9S。
Czemu?
はーい。
O.
2B さん、こちらオペレーターの 6O です。廃墟都市の転送装置の配備と稼働を確認しました。他のポイントも準備中です。
ようやく転送装置が使えるんですね。
転送装置？
ええ。地上にボディを残したまま、バンカーの仮ボディに自我データを転送する装置です。技術部の人から話を聞いてたんですが、ようやく実用化されたんですね。マップに位置データをポイントしますね。
To łaskawie to zrób.
Coś tu mi się zaświeciło. Jakoś. Albo mi się wydawało. Najprędzej. Ty, skąd żeś się tu wziął?
やあ、元 気？
Jackass? Ej, jak leci?
あなたは？
Znowu ty.
君たちのところの司令官に言われたんで、新しくアクセスポイントを作っておいたよ。
Dzięki.
転送装置も動かせるようにしておいたから。
ありがとうございます。
司令官は昔なじみなんだけど、あいつ人に仕事させすぎだよね。今度会ったら文句言っといてよ。
これが転送装置。
でも転送装置があれば、いちいち飛行ユニットでバンカーと地上を行き来しなくてもいいから便利ですよ。飛行ユニットは運用コストが高いですし、攻撃される危険もありますしね。
Mogę coś kupić od ciebie? Możesz teraz przysłać się tu z dowolnego innego transportera. Jesteś dość aktywny w wielu miejscach, prawda? Zamknij się. Przez ciebie się rumienią. Ja to mi chodziło, ja skanuję informacje na mapie. Punkt dostępu, teleport w końcu. Wybierz transport w punkcie dostępu, by przenieść się do innego terminala. W świecie... <coughs> Jezu. W świecie jest wiele punktów dostępu, ale musisz się najpierw odblokować, by móc z nich skorzystać. Fajnie. Zróbmy sobie zapisz. Poczta nic, transport. No w końcu. Jak ja mi tego... To mi było potrzebne. Chyba na bunkra musimy się teleportować. Ciekawe, jakie tam będzie ciało. Zabawnie było, gdybyśmy wyleźli w 9S-a. <clears throat> Jestem ciekaw, jakby zareagowała 2B na coś takiego. Jestem pewien, że musiałoby być to ciekawe. O.
以上がエイリアンシップの報告です。
そうか。すでにエイリアンは。この情報は人類会議で結論が出るまでは最高機密として扱うことにする。くれぐれも他言のないように。
はい。
君たち二人にはパスカルという名の機械生命体の情報収集を命ずる。
え、あの怪しい感じの機械生命体ですか。
月面の人類会議からの通達だ。特殊な個体の調査は今後の作戦の重要な資料となるからな。
了解しました。
Mogę się z tobą pogadać? Czy coś jest nie tak? Nie, dobrze, w takim razie możesz wrócić do swojej misji. Mhm. Czyli innymi słowy wypierdalaj.
Nie chcę się z nimi gadać. Właśnie tu. No, teraz akurat wiadomości dostaliśmy. Fajnie, zajebiście.
司令官も本当に人使いが荒いですよね。しかも行き先はまた廃墟都市ですか。久しぶりだし、ちょっと休んでいきません？ 2B。
気が向いたらね。
Ty kim jesteś? No. Ciekawe, jaka była ziemia, jak jeszcze żyli na niej ludzie. Cóż, to nie tak, że nie wiem, jak jest na ziemi teraz, ale wiesz, o co mi chodzi. Tutaj mamy jakieś zadanko. No to wychodzi. Jestem ciekaw jakie. Później sobie odpoczniemy. Pójdziemy w kimę. A. Tu. Pi? Czy to ty? Tak, ale... Dzięki Bogu, nazywam się 16D. <clears throat> Moja instruktorka 11B była jednym z twoich kolegów z zespołu, atakującego opuszczoną fabrykę. Podejrzewam, że ona nie <coughs> została zestrzelona w trakcie walki. Rozumiem. Jaka szkoda, była kimś, kogo mogłem nazwać swoim mentorem. Była taka silna i godna podziwu. Co stało się z jej ciałem? Nie wiem. Wiem, że nie powinnam o to prosić, ale cóż, jeśli zdarzy ci się wpaść na coś, co należało do niej, mogłabyś mi to odnieść? To żaden priorytet czy coś, jak znajdziesz czas. Przyjmij prośbę. Będę mieć to na uwadze. Dziękuję. Powiedz, czy mamy jakiekolwiek informacje o czarnej skrzynce 11B? Zaprzeczam. Czarna skrzynka 11B nie została jeszcze odnaleziona. Została zestrzelona w pobliżu opuszczonej fabryki, prawda? Przyjęto zadanie wspomnienia. Spoko, oto. Czegoś takiego szukaliśmy. Teraz się kimniem. Jestem pewien, że nas Nines będzie obserwował, jak śpimy. Bam, bam, bam. W którą stronę? Tu. To jest nasz pokoik. Pora spać. Czy chcesz zrobić przerwę? Tak. A ten będzie stał i się gapił. Czy chcesz zapisać? Tak. Czy chcesz kontynuować? Tak. Odpoczęliśmy. Tak? Tak. Co tu mamy? 3,5 kafla mamy. Mało. Tylko w obszarach, w których można łowić ryby. Nie chcę tego kupować, ja to mam.
Po chuj ja patrzę na kupowanie, skoro ja to mam. Dobra, mniejsza z tym. O, wychodzimy. Pójdziemy jeszcze do pokoju 9S-a. O, tak z ciekawości. Ty, tutaj mnie nie było. Proszę, proszę, mamy nowy pokoik. No, mogę tutaj też coś zakupić. <clears throat> Z wami mogę pogadać? Co teraz zrobimy? Dalej się nie znalazło. Co? Chcesz wiedzieć, o co chodzi? Najwyraźniej jedna z jednostek na ziemi zgubiła poda w zalanym mieście. Próbowali wyśledzić sygnał ratunkowy, ale niczego nie znaleźli. Jak w ogóle można zgubić poda? To się w głowie nie mieści. Tak czy siak, jeśli znajdziecie go, zaopiekujcie się nim. Zaopiekujecie się nim. Biedactwo jest tam na dole zupełnie samo. Nie zgubcie go. Dobrze, mamy jakąś informację. Jestem ciekaw, jak zareaguje. A, żadnej reakcji? Myślałem, że będzie jakaś. Mogłoby być to zabawne. Nie chcę zapisywać. Padzie. Padzie. Dwa. Tak. Myślałem, że w jakiś sposób zareaguje, a tu nic. No trudno. <clears throat> Są jeszcze tam jakieś drzwi. Widzę. 50. Siema. Rusz się. Chcę cię okraść. Pogadajmy. No, witajcie. Czy próbowaliście już naszych nowych produktów? Są naprawdę świetnie, jeśli mogę tak powiedzieć. A mogą. O jakie produkty chodzi? Czy o ten e-narkotyk? 200... A, 21. Czy tu byliśmy? Tu nic nie ma. Tu? Do terminalu to ja nie chcę. B. U. Myślałem, że to jakiś romans. Żołnierz Yorka. Chwila, ja was znam. To wy dostaliście ofertę pokoju od maszyn? Co wy na to? Można im ufać? Walczyliśmy z tymi blaszanymi łbami tak długo, że wydaje się nie w porządku nagle brać ich słowa na poważnie. Z drugiej jednak strony, jak to zadziała, na ziemi w końcu zapanowałby pokój. Dobra, to czyżbyśmy pogodzili się z maszynami, na ziemi w końcu zapanowałby pokój. Ale w najlepszym wypadku byłby to kruchy pokój, więc nie sądzę, że kiedykolwiek będziemy bezpieczni. Mimo to, jeśli oznacza to, że nasi żołnierze będą mogli w końcu odłożyć broń, może jest to coś wartego rozważenia. Spoko. Nie mi to oceniać.
Ta śpi. Nie wiem, czy to można nazwać spaniem, czy po prostu się odłączają. Ciekawe. Byliśmy... Tu jest nasz pokój. <coughs> A tu jest... Właśnie. Poczta najpierw. Jack ryba. Hej, sorki, że tak wyskakuję z tym znienacka, ale mam rybę, którą chciałabym polecić jednostkom Yorha, albo żeby być bardziej precyzyjną, chciałabym, żebyś to ty ją zjadła, żeby mogła zbadać, jakie oleje oddziaływują na jednostki Yorha. No wiesz, w imię nauki? W każdym razie wpadnij, jak będziesz dzieci się nudzić, ja stawiam. Spoko. Pascal, wiadomość, informacje. Wartościowe informacje. Przyjaciółko, czuję się, jakbyśmy nie rozmawiali od dawna. Wygląda na to, że wiele sklepów w naszej wiosce ma nowy asortyment i chciałabym, żeby wszyscy z Yorha byli tego świadomi. Byłoby mi też niezmiernie miło, gdybyś miała na uwadze, że jest ktoś, kto pomimo bycia mechaniczną formą życia, ze szczerego serca dzieli się taką wartościową informacją. Twój przyjaciel Pascal. Dobra. Przestańcie mi słodzić. Ruiny miasta przy fabryce, przy wieży. Do obozu mam się udać. Centrum, pole naftowe, plac Pascala, fabryczne wejście. Ruiny miasta. <coughs> My mamy się udać chyba tu. Pustynny obóz, tak. Do Paszkwila. Nie, nie Paszkwila, tylko też tego. Jakoś jej tam było. Jackasa, o. Skoro jesteśmy androidami, to czy możemy w ogóle jeść? To jest interesujące. O, siema łosiu. Siema rozpieprzony padzie zaraz. Urwo ty. Te paszk... O, jesteś Jackass. Och tak, wciąż mam ci dać tę głupią rybę. Więc ta rzecz nazywa się makrela. Najwyraźniej zjedzenie jej ma okropne działanie na androidy. Bardzo bym chciała, żebyś zobaczyć, co robi, więc śmiało, wcinaj. Ale nie obwiniaj mnie, jak umrzesz. Makrela. Spoko. Przedmioty. To będzie chyba przedmioty kluczowe. Maska maszyny. Niebieska kartka różowa. Retro. Nie. Materiały też nie. Przedmioty wsparcia też nie. Wzmacniające.
Makrela. Użyj. U. Coś się dzieje. Nie wiem co. Ale na pewno będzie to ciekawe. Po zjedzeniu makreli nie mija wiele czasu, a płyny w ciele androidów krzepną. Niedługo potem pojawia się sztywność mięśni i paraliż. Ale to było dobre, pomyślał android, gdy zamierała jego świadomość. Wykwintne wręcz, nic dziwnego, że ludzie je jedli. Aha, aji wo Kutta. <laughs> Fajnie.